Dzisiaj pogadamy sobie o okularach. Zapraszam. No to, żem teraz odstawił. <laughs> Dzisiaj postaram się odpowiedzieć razem z Wami na pytanie, jakie są najlepsze okulary na rower. I tutaj w zasadzie bardziej chodzi mi o to, że najpierw podzielimy sobie na pewne kategorie, żebyśmy mieli jakieś założenia. W pierwszej kolejności skupimy się na tym, że jeżeli mamy możliwość kupienia kilku par, to jakie okulary są dobre do czego. Zdarza się tak, że przy zakupie okularów, jak na przykład przy tych 100%, dostajecie na przykład dwie szyby. I teraz, jeżeli weźmiemy sobie tego typu okulary, czyli takie pomarańczowe, kontrastujące, które najlepiej tak naprawdę nadają się do jazdy w taki pochmurny dzień. No i w sumie ja bardzo często też takie używałem na gravela, z tego względu, że one troszeczkę podbijają kontrast, troszeczkę może jakby rozjaśniają, aczkolwiek głównie chodzi mi o to, że ja mam takie może problemy, nie tyle problemy, ale jak się robi zmrok, to co po prostu gorzej widzę. No i dzięki temu no takie okulary bardzo przyciemniane, no to by mi po prostu się nie sprawdziły. Dlatego też jako jedna z opcji, które warto mieć, no to takie, ewentualnie z takimi szkłami po prostu, z takimi czystymi. Także to jest jako jedna pozycja. No i tutaj wiadomo, nie chcę skupiać się na jednej marce, bo tak naprawdę chodzi mi o samą ideę, więc jeżeli te same rzeczy przełożycie na inne marki, to wszystko będzie po prostu ok. Także ja Wam tylko pokazuję na tych konkretnych, bo te mam pod ręką, po prostu. <laughs> Kolejna para, jaką warto mieć, to są okulary po prostu przyciemnione. Są to okulary tego typu, które mają już swoje przyciemnienie, akurat Oakleye mają o tyle fajnie, bo one dodatkowo mają technologię Prism i przy dużym nasłonecznieniu, no to sprawdza się to rewelacyjnie, bo fajnie kontrastuje, fajnie widać dziury na asfalcie i to jest coś, co, no ja powiem szczerze, jest to chyba moja ulubiona technologia, jak sami widzicie, no też tych okularów trochę mam, zresztą swoich prywatnych, na przykład o te Sutrosy czy Kato, które ostatnio uległy, że tak powiem, wypadkowi, bo a to dobra, długa historia. Moja żona miała wypadek, akurat jechała w tych okularach, no i trochę się porysowały, aczkolwiek nadal działają, także to jest mega, mega plus. Dodatkowo z racji współpracy z firmą Oshop dostałem do przetestowania w zasadzie i sprawdzenia inne modele, jak na przykład te Sutro Lite Sweep czy Encodery, dlatego też mogę o nich troszeczkę powiedzieć. Akurat modele, które Wam pokazałem, no to każdy gdzieś tam ma swój gust, natomiast tutaj głównie chodzi o to, że okulary na przykład takie, one mają już swój stopień przyciemnienia, prawda? Więc jak je sobie Ubieramy i jedziemy, no i warunki atmosferyczne nam się zmienią, no to <laughs> albo jeżeli na przykład wyjedziemy na długą przejażdżkę i wrócimy bardzo, bardzo wieczorem, no to możemy mieć problem, bo wtedy może być tak, że się okaże za ciemno i musimy ściągać okulary, no i wracając bez okularów, a to już jest średnio bezpieczne. Natomiast bardzo dużą zaletą takich okularów jest to, że one posiadając już pewien stopień przyciemnienia, to jeżeli jedziemy na rower w piękny, słoneczny dzień, no to po prostu, no dla mnie, jeżeli chodzi o technologię Prism, to jest coś po prostu sztos. Dlatego też akurat Oakleye są moimi ulubionymi okularami, ale jak wiecie, nie są też moimi jedynymi, bo jeszcze też posiadam okulary 100%, <laughs> tylko że tak jak Wam wcześniej pokazałem, one są właśnie na takim przyciemnieniu, no i też bezbarwne. No ale posiadając kilka par okularów, dochodzimy do jednego takiego kluczowego punktu i założenia, że fajnie by było, <laughs> wyjeżdżając na rower, mieć tak naprawdę kilka par okularów albo przynajmniej jakieś zapasowe szkła ze sobą. No ale bądźmy szczerzy, jak często tak robicie, że wyjeżdżając na rower zabieracie ze sobą zapasowe szkła? No właśnie, pewnie nie często, aczkolwiek tutaj zależy, jak chodzimy na rower. Jeżeli wychodzimy na rower w południe, no to wiadomo, patrzymy na pogodę, jest piękne słońce, no to wtedy bierzemy sobie okulary o określonym stopniu przyciemnienia, no i nie ma problemu. Jeżeli mamy <laughs> pochmurne niebo, jedziemy sobie przykładowo do lasu czy coś, no to wtedy wybieramy sobie takie okularki, nie wiem, pomarańczowe albo po prostu czyste, białe, no ale to wiadomo, no akurat takie okulary średnio sprawdzą się w takim mocnym słońcu, aczkolwiek no mamy taką możliwość, jeżeli możemy sobie tym żonglować, mamy coś takiego do dyspozycji. Fajnie, bo można dzięki temu mieć kilka par, a jeżeli mamy kilka par okularów, no to wiadomo, stylowa idzie na plus, no bo mamy kilka możliwości wariantów, możemy sobie to dopasować do kasku, do stroju i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek, no wiadomo, to wiąże się z tym, że no jednak trzeba takie okulary kupić, a jak sami wiecie, takie okulary na rower wcale tanie nie są. Dlatego też, czy jest jakaś alternatywa, żeby były okulary, które faktycznie sprawdzą się na najwięcej warunków w takich, w jakich jeździmy. No i tutaj całe na biało wchodzą okulary fotochromatyczne. Akurat jeżeli chodzi o fotochromy, zawsze chciałem sobie je sprawdzić i jak sami mieliście okazję zobaczyć, że ostatnio na filmach bardzo, bardzo często jeździłem w tych okularach, bo jeżeli chodzi o uniwersalność, to nie mają sobie po prostu równych, bo czy wyjeżdżasz w słońce, czy wyjeżdżasz rano, czy wieczorem, czy jest pochmurno, czy jest słonecznie, to one po prostu ogarniają i to jest fajne. Natomiast, no wiadomo, nie ma nic za darmo. Jeżeli chodzi o fotochromy, to z takiego mojego doświadczenia i mówię to tylko jako taki zwykły użytkownik, bo wydaje mi się, że nie mam jakiejś tam specjalnie turbo hiperwiedzy, jeżeli chodzi o takie techniczne rzeczy, natomiast to, co udało mi się zauważyć, to to, że na przykład fajnie, te okulary są bardzo uniwersalne i bardzo często je wybierałem. Natomiast jak one się sprawdzają przy takim turbo nasłonecznieniu, czyli mamy letni po prostu dzień, gdzie słońce ładuje na pełnej pycie i <laughs> no i ogólnie wiemy, że tam tych chmur za wiele nie będzie. No to Powiem szczerze, z racji tego, że one się przyciemniają, to one też mają pewien zakres. One nie przyciemniają się całkowicie do czarnego, więc przy takim pełnym, pełnym słońcu, no wydawało mi się, że mogłyby się przyciemnić bardziej, aczkolwiek no, trzeba wziąć też pod uwagę, że tego typu technologie też mają swoje ograniczenia. No i z drugiej strony, jeżeli chodzi o fotochromy, no to no bądźmy szczerzy, no kto z nas nie lubi mieć, o, na przykład takich okularów, które są lustrzane, wyglądają kozacko. No, jeździmy na rowerach, wszyscy to lubimy. Natomiast jeżeli chodzi o fotochromy, bardzo często one wyglądają po prostu w ten sposób, że są na sam początek takie bezbarwne, no i im bardziej wychodzimy na słońce, im większe jest to nasłonecznienie, tym one się przyciemniają. Ale warto sobie zadać pytanie, co, dla kogo i jak wyglądałyby bezpośrednio dla mnie takie idealne okulary, w których można byłoby jeździć. No bo dlaczego nie? Dlaczego mam sobie nie pofantazjować i dlaczego mam nie posklejać różnych najlepszych cech w jedno? Kto wie, może kiedyś takie powstaną. Dlatego też zaczynamy. Jeżeli chodzi o okulary fotochromatyczne, na pewno ich zaletą jest to, że są turbo uniwersalne i komu bym je polecił? Na pewno takim osobom, które jeżdżą w różnych warunkach i chcą kupić jedne okulary, żeby mieć święty spokój. Wychodząc na rower nie zastanawiasz się, czy taka pogoda, czy taka, po prostu bierzesz okulary, wychodzisz na rower i dlatego też między innymi ja bardzo często te okulary wybierałem z tego względu, że no, nie musiałem rozkminiać i nie musiałem podejmować żadnych decyzji. Po prostu biorę okulary, ciach, wychodzę, jest klawo. Jeżeli lubimy bawić się w stylówkę i mamy odpowiednio zasobny portfel, możemy pobawić się w różne okulary na różne pory. Ale tutaj już faktycznie wychodząc na rower, no trzeba to przemyśleć, że gdzie będziemy jechać, czy nas może faktycznie zastać wieczór, czy na przykład będzie tak, że warunki mogą się zmieniać, bo może się okazać tak, że weźmiemy sobie bardzo przyciemnione okulary, a na przykład wyjedziemy sobie w pochmurny dzień, no i to też nie będzie do końca spoko, bo będzie nam za ciemno. Albo na przykład też tego typu okulary no nie do końca sprawdzą się na takie na przykład wiosenne czy jesienne pojazdówki po pracy, bo bardzo często zdarza się tak, że wyjeżdżamy za dnia, wracamy wieczorem. Więc tutaj tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak jeździcie. No wiadomo, jeżeli chodzi o pełne słońce, nic nie przebije po prostu przyciemnionych okularów, no bo fotochromy nie ściemnią nam się aż tak, żeby po prostu ograniczyć maksymalnie to słońce, które gdzieś tam wpada nam na oczy, no bo siłą rzeczy, jak coś jest do wszystkiego, no to nie może być we wszystkim najlepsze. Dodatkowo, jeżeli chodzi o okulary, które są już przyciemnione, na przykład w Oakleyach mamy do dyspozycji technologię Prism, która jest naprawdę spoko. Natomiast te okulary nie mają takiej technologii, bo one po prostu są fotochromatyczne i powiem szczerze, że jeżeli też jeżdżę w tych okularach, to widzę różnicę, że te okulary, dla przykładu na przykład, nie wiem, zwykłe, klasyczne sutrosy, które, no tutaj chyba wiele nie trzeba mówić, każdy Każdy praktycznie zna ten model i <laughs> dobrze je zna, dlatego też warto o tym powiedzieć, że te okulary no tutaj z tą technologią Prism, no nie dość, że fajnie wyglądają, bo mają lustrzane szkiełka, są odpowiednio przyciemnione, a dodatkowo jeszcze wyglądają na tyle dobrze, że spokojnie na przykład w sutrosach można sobie wychodzić na miasto. Nie wygląda się głupio jakoś, bo te akurat okulary wyglądają całkiem, całkiem okej. No dla przykładu, no na pewno na miasto wyszedłbym prędzej w takich, niż na przykład w takich, albo w takich. No takie okulary wychodząc na miasto wyglądałyby troszeczkę śmiesznie, no bo jednak one są mocno takie sportowe. Dlatego, skoro już wiemy mniej więcej, że wybierając okulary musimy kierować się pewnymi założeniami, no wiadomo, tutaj jeżeli chodzi o fotochromy, można kupić różne marki, prawda? Tak samo jak Van Rysel, czy na przykład Arctica, które są całkiem fajne i też miałem okazję je zobaczyć i są stosunkowo w dobrych pieniądzach. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, no to już kwestia gustu. Tak samo tutaj o wyglądzie no nie będziemy dyskutować, no bo jednemu będą się podobać różowe, jednemu zielone, jednemu niebieskie, jednemu całkiem czarne, jednemu białe. Także tutaj wygląd każdy dopasuje do siebie. Co jest tak naprawdę ważne w wybieraniu okularów? Według mnie przede wszystkim, żeby sobie je przymierzyć i zobaczyć, jak Wam leżą na głowie, bo nie ma nic gorszego niż na przykład, jeżeli okulary Wam nie leżą dobrze na głowie, albo jeżeli Wam spadają, albo inne tego typu rzeczy, to będzie Was po prostu irytować i na dłuższą metę nie będziecie ich używać i po prostu walniecie je gdzieś w kąt. To po prostu. Także warto, żeby sobie przymierzyć, zobaczyć bardzo często jak leżą Wam z kaskiem, bo czasami zdarza się tak, że te kaski są różne, no i te okulary nie zawsze z każdym kaskiem będą fajnie wyglądać, także weźcie sobie to pod uwagę. Jeżeli stawiacie na uniwersalność, na pewno fajnie jest mieć fotochromy. Jeżeli możecie sobie pozwolić, żeby wykorzystać tak jakby maksymalne możliwe technologie, jakie są dostępne, ale wtedy trzeba wiedzieć co, gdzie, kiedy użyć, to wtedy można sobie kupić kilka par albo po prostu kupić jedną parę i powymieniać te szkła. Aczkolwiek no to już jest też dodatkowy problem, także decyzja należy do Was. No i ostatnią kwestią, czyli teraz przejdziemy do tego, jak wyglądałyby idealne okulary dla mnie. Jak by to mogło wyglądać i co by było spoko. No na pewno fajnie by było, jakby wyglądały mniej więcej tak albo tak, czyli po prostu klasyczne sutrosy, bo ich wygląd no według mnie bije wszystko na łeb. Aczkolwiek dodatkowo fajnie, żeby były fotochromatyczne i szkoda, bo akurat do sutrosów nie ma szkieł fotochromatycznych. No cholewa, szkoda, no. Aczkolwiek tego typu model, który byłby w miarę uniwersalny, ze szkłami fotochromatycznymi, ale żeby te okulary fotochromatyczne dodatkowo miały tą taką lustrzaną powłokę, jak dla przykładu na przykład o takie, no kurde, mega mi się podoba lustrzana powłoka i to niekoniecznie na przykład taka, czy na przykład zielona, czy coś, po prostu fajnie wygląda, jak jest lustro na oczach. Kolejna rzecz, jakby te fotochromy jeszcze miały technologię Prism, to już w ogóle byłoby turbo. Aczkolwiek wiem, że teraz sobie wymyślam i prawdopodobnie uzyskanie tego wszystkiego na jednych soczewkach to jest turbo trudne albo nawet i może niewykonalne, aczkolwiek dlaczego mamy sobie nie pomarzyć? Każdy może sobie powymyślać, więc ja też sobie wymyślam. A co Wy o tym myślicie? Jak wyglądają według Was idealne okulary na rower? A dodatkowo obczajcie.
Mam taki nowy wieszak na rower, ale jeżeli będziecie chcieli, to też dajcie znać w komentarzu, to może zrobię na ten temat odcinek, bo udało mi się go tanio znaleźć, a według mnie spełnia swoją rolę w zupełności, także jeżeli odcinek się Wam podobał, zachęcam też do zostawienia łapki w górę. Koniecznie dajcie mi znać, jeżeli chodzi o Wasze opinie w komentarzach. Dla tych wszystkich, którzy jarają się rowerami i chcą razem z nami cieszyć się tą rowerową zajawką, zachęcam do zostawienia tego czerwonego guziczka. Subskrybuj, tak szybko mówię, że aż mi się język zaplątał. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro!